Godzina piąta minut trzydzieści. Halo, halo, Robert z tej strony z Akademii Gry. Tak, ja wiem, nie powinienem się cieszyć, kurczę, bo wczoraj dwanaście na dwanaście, dzisiaj siedem na siedem, to daje nam już dziewiętnaście meczy zagranych, dziewiętnaście trafionych. Ale zobaczcie, z czego ja się cieszę. Kurs na kupon trzy trzydzieści jeden. Tak, byłem bezczelny, zaraz wam powiem dlaczego. I z czego ja się tu cieszę? No, że co? Że Hartford weszło, że New England weszło, że Philadelphia weszła, Pumas, Necaxa. A co, a może teraz do przerwy jest jeden jeden już w meczu Tigres. Widzę, dziad szybko rozliczył. No i oczywiście Zacatecas trzy do zera. I z czego ja się cieszę, skoro ja gram cały czas kursy nieopłacalne. Dziad wypłaca kolejne banknoty, a ja sobie myślę, no i co ty, Robert, taki jesteś durny? No cieszysz się, a grasz cały czas nieopłacalne. No i co? Nie no, oczywiście żartuję, wygłupiam się. Ale ja lubię wygrywać, ale ja lubię, ja nawet kocham wygrywać. Powiem wam tak, udało się wczoraj trochę wygrać, weszło wszystko. To pomyślałem sobie, kurczę, siedem meczy na nockę, a co ja będę, kurczę. I zagrałem jak taki typowy Brajanusz i myślę sobie, dziadu, to czemu tego <laughs> jeszcze wszystkiego, co się wczoraj wygrało, nie potroić? Mówię, wstanę rano, będzie miło. Ludzie sobie smacznie śpią, zaraz wstaną, zobaczą, wszystko na zielono. I buziaki się cieszą, a dziad płacze. Słuchajcie, miłego dnia, już mnie nie ma. Szykuję wam następne znalezione w sieci. Oczywiście dla pozdro dla hejterów. Ten nowy cykl, który ruszył wczoraj. Te trzy mecze szukamy niespodzianek. Słuchajcie, hejtusie, żaden nie wszedł. No i także troszeczkę też dla was takiej radochy z samego rana. No nie weszło, kurczę, nie weszło. To szukamy niespodzianek, póki co jest trzy zero dla dziada, ale dzisiaj mamy kolejny dzień i będziemy atakowali dalej. Wyszukiwarka na półtora gola. Absolutna rewelacja. Ja się cieszę, mam nadzieję, że wy się cieszycie. Zaraz wejdę na sygnale, bo już widzę, że już co niektórzy się pobudzili i się cieszą. I o to właśnie w tej bukmacherce chodzi. Żebyście odbierali banknoty i cieszyli wasze piękne buźki. I o to chodzi. A czy my wygramy tysiąc złotych, pięć tysięcy, pięćdziesiąt, to już jest drugorzędna sprawa. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się i na pochybel dziadom. Strzałka.